Równolegle z trwającym pojedynkiem między działami trwa kontratak strony polskiej. Właśnie Państwo przed chwilą mogli zobaczyć, jak działali kolarze. Niezauważenie wyprzedzili polskie samochody pancerne i dają teraz osłonę. Mają ze sobą małą broń artyleryjską. Niemcy nazywali je organami cygańskimi. Polskie granatniki mają za zadanie obłożyć ogniem piechotę niemiecką, aby żaden z Niemców nie był w stanie rzucić granatu, aby nie był w stanie zniszczyć polskiego samochodu. Niemiecki dowódca, widząc zagrożenie, wydaje stosowne rozkazy.
Ale Tosia odważna jest. Tosia jest odważna.
Ma do dyspozycji samochody pancerne, ma do dyspozycji czołg, ma do dyspozycji piechotę.
No.
Jak zareagować na działanie?
No hej, telefon może wyładować. dwadzieścia minut.
Najbliżej Państwa walkę i ogień prowadzi polski samochód pancerny, właśnie ten z działkiem, które w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku miało takie parametry, że mogło zniszczyć każdy pancerz niemiecki.
Dobrze, już. Zobacz, jakie czołgi wyjeżdżają fajne, patrz. Widzisz? No niby czołgi. To nie strzelają na to. Kapitan. Zobacz, jak tam jakie fajne samochody jadą. O, widzisz? Fajnie? Komu kibicujemy? Komu kibicujemy? Wiem?
Do niewoli.
Jeden z wozów niemieckich,
Fajnie, patrz.
jeden z wozów niemieckich najwyraźniej nie mając słuchu i nie widząc na boki, nie zauważył, że jego koledzy już się wycofali.
Się chyba za bardzo zabrał chyba. Poczuł się za bardzo za... No.
<laughs> Kolbą.
Chyba się poczuł.
Już. Koniec, kończy się już. Widzisz, do niewoli już biorą.
Dostał! Pali się! Zadanie wozów pancernych polskich zostało spełnione.
Pali się tamten. Zobacz też, jak się pali samochód.
Zatrzymali, odrzucili i jak rozkazał pułkownik Klabisz, co się da, zniszczyli.
No, tam się, tam się kopci. Jak dym leci.
Zwracam uwagę, nie było zamiarem tego kontrataku zdobyć. Posiadali nasi żołnierze i nasze dowództwo wiedzę na temat przewagi przeciwnika. Wiedzieli, że trzeba tylko i wyłącznie zatrzymać. Mamy języka. Prowadzony jest język. Nareszcie polska strona będzie mogła dowiedzieć się, kto naprzeciwko nich stoi. Czy siły główne, czy tylko siły zwiadu. Samochody.